Jednym z bardziej namacalnych problemów ludzi młodych stojących im na drodze do usamodzielnienia się są trudności w znalezieniu własnego lokum, powodowane m.in. wysokimi i wciąż rosnącymi cenami mieszkań. Dlatego dziś przyjrzymy się, skąd się bierze obecna sytuacja na rynku mieszkaniowym i czy coś mogłoby się w tym temacie zmienić. Partnerem odcinka jest serwis Letyshops. Na wstępie warto zaznaczyć, że sytuacja mieszkaniowa w Polsce na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat uległa poprawie. W 2002 roku na przeciętnego obywatela naszego kraju przypadały średnio 22 metry kwadratowe, podczas gdy w zeszłym roku było to już 29 metrów kwadratowych. Jednak jest to wartość mizerna, jeśli porównać to ze średnią europejską, która wynosi 40 metrów kwadratowych, zaś w bogatszych krajach, takich jak Belgia, Szwajcaria, Szwecja czy Niemcy, wskaźnik ten waha się pomiędzy 80 a 110 metrami kwadratowymi na obywatela. Na tle Europy gorzej wypadają od nas jedynie kraje takie jak Rumunia, Bułgaria czy Litwa. Jednocześnie mieszkania są w Polsce nominalnie znacznie tańsze niż w większości krajów Europy Zachodniej, ale należy brać poprawkę na wciąż istotną różnicę w dochodach. Mimo iż mieszkania np. w Niemczech są znacznie droższe, to przeciętny Niemiec na własne lokum musiałby odkładać całość zarobków przez 3-4 lata, a Polak przez 6 do 8 lat. Wysoka cena nieruchomości względem przeciętnych dochodów jest jednym z głównych czynników sprawiających, że młodzi ludzie w Europie mają coraz większe problemy ze znalezieniem własnego mieszkania. W Polsce jest to dodatkowo potęgowane przez nieprzemyślany system finansowy oraz zjawisko tzw. Patodeweloperów tworzących takie cuda jak na przykład mikrokawalerki. Nim jednak przejdziemy do analizy sytuacji nad Wisłą, przyjrzyjmy się trendom światowym, które mają silny wpływ na realia rynku mieszkaniowego. Zacznijmy od tego, że w latach 2019-2021 różne kraje przyjmowały różne strategie zwalczania wirusa. Jednak najpowszechniejszą był lockdown, a więc zamykanie granic i izolacja obywateli celem ograniczenia rozprzestrzeniania się pandemii. Miało to jednak silne przełożenie na handel międzynarodowy. Brak rąk do pracy w rozmaitych kopalniach i fabrykach przełożył się na ograniczenia wydobycia surowców oraz przetwarzania produktów budowlanych. W ten sposób na rynku budowlanym w roku 2020 rozpoczęła się wręcz wyścigowa wycena wielu produktów, od suchej zabudowy poprzez dachy i rynny, na produktach stolarskich i wyposażeniu domu skończywszy, w efekcie czego przeciętne ceny produktów budowlanych rosną nawet o kilkadziesiąt procent rocznie. Dodatkowo do poważnego tąpnięcia doszło w Chinach, które są jednym z największych dostawców betonu, cegieł czy narzędzi budowlanych na świecie. Polityka zero COVID, o której było ostatnio głośno w mediach, spowodowała, że produkcja państwa środka została znacząco ograniczona, gdyż pracownicy fabryk i kopalń zwyczajnie nie mogli pójść do pracy. Dodatkowym czynnikiem, który zdławił możliwości eksportowe Chin, były problemy na wewnętrznym rynku mieszkaniowym, takie jak niewypłacalność jednego z największych tamtejszych deweloperów firmy Evergrande.
Wszystko to przełożyło się na utratę zaufania inwestorów do chińskich deweloperów, ograniczenie eksportu surowców budowlanych oraz opisywane już skoki cen produktów budowlanych na całym globie. Trendy te przez ogólnoświatowy charakter współczesnego rynku musiały rozlać się po świecie. Jeśli główny dostawca produktów i materiałów budowlanych ma problemy, to i my odczujemy to poprzez wzrost cen i ograniczenie dostępności towarów. Wszystko to jest jednak dodatkowo potęgowane przez problemy wewnętrzne w Polsce. Aby dobrze to zrozumieć, warto cofnąć się do roku 2007, kiedy to w kraju wprowadzony został pierwszy duży program mieszkaniowy trzeciej RP – Rodzina na swoim. Dla tych, którzy mogą tego nie pamiętać, był to program, który gwarantował obywatelowi dopłatę połowy wartości raty kredytu hipotecznego przez pierwszych 8 lat spłaty. To przełożyło się na zwiększenie zapotrzebowania na mieszkania. Ludzie chętniej kupowali je na kredyt, gdyż państwo pokrywało część ich zobowiązań, zaś banki chętniej udzielały takich kredytów, gdyż ponosiły mniejsze ryzyko finansowe. W 2013 roku pojawił się kolejny program Mieszkanie dla młodych. Tym razem polegał on na jednorazowym dofinansowaniu wkładu własnego przez państwo, co również stymulowało popyt na mieszkania, gdyż przeciętny młody człowiek musiał mniej wyłożyć na start. Sęk jednak w tym, że wzrost popytu na mieszkanie przy jednoczesnej ograniczonej ilości mieszkań oddawanych przez deweloperów wywołał ten sam efekt, co ograniczanie produkcji i wydobycia w Chinach – skok cen. Ci, którzy kupowali mieszkania jeszcze na początku istnienia tych programów, faktycznie skorzystali. Jednak im późniejszy zakup, tym bardziej rosła cena nieruchomości, co nie tylko osłabiało efekt pomocy rządowej, ale i powiększało ilość środków, które trzeba było zawczasu zgromadzić, by wziąć kredyt na mieszkanie. Oba te programy ostatecznie przyczyniły się do wzrostu cen, jednak to nie koniec wpływających na to czynników. W ostatnich latach poważnym problemem dla polskiej budowlanki stał się brak fachowców. Jest to pokłosie wielu czynników. Dużej migracji specjalistów do Europy, gdzie za taką samą pracę zarabiają więcej, preferencji młodych Polaków, którzy często od pracy fizycznej wolą zatrudnienie w biurze, czy praktyk firm budowlanych, które oferują pracę na czarno lub za niekonkurencyjne stawki dla młodych, niedoświadczonych pracowników. Efektem tego branża musiała zacząć coraz bardziej walczyć o fachowców poprzez zmianę polityki pracy. Coraz częściej oferowano stałe umowy, co przekładało się na wzrost kosztów pracodawcy, a także wzrosły przeciętne płace, co dla klienta poskutkowało wyższą ceną za nieruchomość. Warto jeszcze zwrócić uwagę na rynek kapitałowy nad Wisłą, gdyż jak się okazuje, instrumenty finansowe mogą mieć bardzo silny wpływ na ceny mieszkań. W drugiej dekadzie XXI wieku Polska notowała rekordowo niskie stopy procentowe, co w połączeniu z nawet niewielką inflacją powodowało pasywny drenaż oszczędności na lokatach. To w połączeniu z rozwiązaniami takimi jak podatek Belki, czyli podatek od zysków kapitałowych w wysokości 19%, dodatkowo osłabiało opłacalność odkładania pieniędzy na lokatach. W związku z tym ludzie mający kapitał do ulokowania zaczęli szukać alternatyw. Jednak nie na rynku finansowym. Ciężko się zresztą dziwić. Świadomość Polaków na temat finansów jest mizerna na tle Europy. Wedle badań agencji ratingowej S&P świadomość finansowa Polaków jest pomiędzy 35 a 45%, a wydarzenia takie jak piramida finansowa Amber Gold czy przekręty na obligacjach Getbacku dodatkowo zniechęcają obywateli do inwestycji w instrumenty finansowe.
A jednym z obszarów zapewniających stabilny zwrot i utrzymanie wartości naszych aktywów jest właśnie rynek nieruchomości. Ludzie niejednokrotnie kupują mieszkania nawet bez zamiaru ich użytkowania, gdyż ich wartość samoczynnie się rewaloryzuje i w ten sposób chroni kapitał przed inflacją. Jest to wyjątek na skalę europejską wynikający z fatalnego poziomu edukacji ekonomicznej oraz niekompetencji władz w zakresie przeciwdziałania machlojom na rynku finansowym. Jako ciekawostkę można tu przytoczyć fakt, że po zawieszeniu akcji GetBacku w 2018 roku proces w tej sprawie ruszył dopiero w roku 2022. To pokazuje opieszałość struktur państwowych w przeciwdziałaniu przekrętom finansowym, co dodatkowo potęguje niechęć Polaków do inwestycji kapitałowych. Pomijając jednak kwestie finansowe, kryzys na rynku mieszkaniowym ma również swoje następstwa w innych sferach. Jednym z koronnych tego przykładów jest tak zwana patodeweloperka, a więc działalność firm deweloperskich, która przekłada się na tworzenie mieszkań w miejscach do tego niedozwolonych lub urągających standardom ujętym w przepisach. Świadczy to oczywiście o tym, że prawo budowlane wymagałoby w naszym kraju gruntownych reform, ale to nie wystarczy, by przeciwdziałać problemom. Można się tutaj powołać na zjawisko tzw. mikrokawalerek, a więc mieszkań o powierzchni poniżej 20 m2. Taki metraż może się kojarzyć z okresem PRL-u, kiedy to w wielkiej płycie powstawało wiele lokali w rozmiarze 20-25 m2, które miały stanowić jakiś start dla osób młodych z perspektywą przeprowadzki w przyszłości. Dziś zjawisko to jednak wróciło i jeśli mielibyśmy wnioskować wyłącznie po popularności tego typu inwestycji, to mają one ogromne wzięcie wśród kupujących. Takie nowo budowane kawalerki znikają bowiem z rynku ekspresowo. Jest to naturalna konsekwencja drogich mieszkań. Mikrokawalerki są zwyczajnie tańsze i dają młodym ludziom szansę na jakiekolwiek usamodzielnienie się, nawet jeśli warunki są dalece nieoptymalne. Jest to też szczególnie kusząca inwestycja dla osób pracujących w dużych miastach, gdzie nieruchomości są znacznie droższe. Możliwość mieszkania w pobliżu miejsca pracy za niższą cenę może w oczach niektórych rekompensować niski metraż. Patrząc na problemy, jakie dotykają nasz rynek budowlany, warto zastanowić się, czy da się coś zrobić, aby sytuacja na rynku mieszkaniowym choć nieco się poprawiła. Odpowiedź brzmi tak, jednak wymagałoby to działania na wielu polach. Przede wszystkim należałoby zmienić formułę programów socjalnych, które mają ułatwić dostęp do mieszkań. Jak zostało zaznaczone, takie programy skupiają się zwykle na zwiększaniu popytu na mieszkania, a więc skutkują wzrostem cen nieruchomości na dłuższą metę. Zamiast tego należałoby zwiększać ich podaż. Państwo zamiast finansować zakup mieszkań, mogłoby je po prostu budować. To zwiększyłoby konkurencję cenową, co przełożyłoby się na spadek cen nieruchomości. Niestety jedyny program, który dotąd tego próbował, a więc Mieszkanie Plus, okazał się wielkim niewypałem. Rząd chciał tworzyć tanie mieszkania wraz z samorządami. Niestety te ostatnie przez niedostateczne finansowanie ze strony rządu nie chciały się do tego programu dokładać, przez co ilość mieszkań zbudowanych w ramach tego programu jest śmiesznie wręcz niska. Z planowanych 100 tysięcy udało się oddać do użytku nieco ponad 15 tysięcy, a kolejnych 20 tysięcy jest w budowie i nie ma gwarancji, że wszystkie zostaną ukończone przez skoki cen w sektorze budowlanym.
Kolejną kwestią jest rewizja polityki fiskalnej, likwidacja podatku Belki, który i tak przynosi niewielkie wpływy do budżetu, to znaczy około 3-4 miliardy w porównaniu do np. 200 miliardów z VAT-u, czy rewizja rynku finansowego, tak by zachęcić do obracania nieruchomościami zamiast gromadzenia ich przez ludzi mających duże finanse. Ciekawą, choć kontrowersyjną propozycją jest też wprowadzenie tzw. podatku katastralnego od drugiego i kolejnych nieruchomości posiadanych przez daną osobę, obliczanego na podstawie wartości tych nieruchomości. W ten sposób podatek nie uderza w rodziny posiadające tylko jedno lokum, a zniechęca do posiadania licznych nieruchomości osoby, które wykorzystują je do chronienia oszczędności. Teoretycznie mogłoby to doprowadzić także do zwiększenia przychodów podatkowych od osób, które i tak chciałyby utrzymać kilka mieszkań na własność. Jednocześnie jednak mogłoby się to przełożyć na duże skoki cen wynajmu, a także zniechęcać do remontowania wynajmowanych nieruchomości, gdyż to podnosiłoby ich wartość, a wraz z tym należny podatek. Do tego warto pochylić się nad sytuacją polskiej edukacji. Zwiększenie promocji szkół technicznych i zawodowych wśród młodych osób mogłoby przynajmniej w jakimś stopniu zwiększyć dostępność fachowców, co przełożyłoby się na spadek kosztów inwestycji w nieruchomości. Jednak musiałoby się to odbywać wraz ze zmianą nawyków polskich przedsiębiorstw budowlanych oraz zadbać o konkurencyjność tych podmiotów względem Zachodu, gdzie wciąż fachowcy po prostu zarabiają więcej. Warto jeszcze nadmienić, że niedawno pojawiło się pewne neutralne rozwiązanie problemu zbyt drogich mieszkań, szczególnie w dużych miastach. Mowa o pracy zdalnej, która sprawia, że nasze zatrudnienie w dużej korporacji w Warszawie czy Krakowie nie musi być równoznaczne z przeprowadzką do tych miast. Umożliwia to nabycie nieruchomości w cudzysłowie tańszych częściach kraju, a z czasem może przynieść wyhamowanie wzrostu cen nieruchomości w dużych ośrodkach miejskich. Oczywiście sam ten czynnik nie rozwiąże złożonego problemu zbyt drogich mieszkań, jednak jest jednym z elementów mogących sytuację nieco poprawić. Na sam koniec warto jeszcze zaznaczyć, że wszelkie zmiany w zakresie rynku mieszkaniowego należy rozważać na dwóch płaszczyznach. Z jednej strony jest to obszar rynku, na którym można zarobić i inwestować, z drugiej mieszkanie faktycznie jest palącą potrzebą młodych ludzi, którzy pragną się usamodzielnić i zacząć budować swoje dorosłe życie. Zaś sztuczne pompowanie popytu na tym rynku połączone z perturbacjami gospodarczymi, z jakimi mierzy się obecnie świat, to czynniki, które będą mieć nie tylko skutki gospodarcze, ale także społeczne. Brak własnego lokum to często także trudność w znalezieniu partnerki lub partnera, czy utrudnienia w założeniu rodziny. Tak więc ciężko rozmawiać o rynku mieszkaniowym, kompletnie pomijając aspekty społeczne. Wreszcie warto pamiętać, że obecna sytuacja to także pokłosie sytuacji globalnej. Szalejąca inflacja, wojna na Ukrainie, polityka antykowidowa, wszystko to przekłada się na utrudnienie i zwiększenie kosztu transportu w skali globalnej oraz przerywanie łańcuchów dostaw, co daje efekt w postaci skoku cen. Oczywiście jako kraj możemy we własnym zakresie próbować przeciwdziałać szalejącym cenom w sektorze budowlanym albo przynajmniej nie pogarszać sprawy, jednak sytuacja globalna będzie na nas oddziaływać i są to już siły często poza naszą bezpośrednią kontrolą.
A na koniec przypominamy, że partnerem dzisiejszego odcinka jest serwis Letyshops, gdzie co prawda nie kupisz tanio mieszkania, ale za to pomoże Ci on kupić taniej niemal wszystko inne. Jak to działa? Letyshops to serwis, który poleca użytkownikom sklepy internetowe, a za każdy zakup przez ich stronę sklepy te płacą Letyshops prowizję, a 50 do 70% tej prowizji Letyshops oddaje swoim użytkownikom w postaci cashbacku, czyli prawdziwych pieniędzy, które można wypłacić na konto bankowe, PayPal lub wpłacić na pomoc Ukrainie poprzez fundację Come Back Alive. Z Letyshops można korzystać poprzez aplikację mobilną albo przez przeglądarkę, gdzie jest też możliwość zainstalowania wtyczki, która będzie nam przypominać o cashbackach na stronach, które odwiedzamy. Linki do zarejestrowania się i do wtyczki znajdziecie w opisie pod filmem. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.